Redaktor naczelna Suski dla Was Info Maria Moczydlak.
Witam serdecznie.
Może się nam Pani przedstawić?
Jestem byłym dyrektorem szkoły Stanisława Kulak.
Pani dyrektor, jak Pani się zapatruje na decyzję Rady Gminy i Pana Burmistrza?
Oczywiście negatywnie. Absolutnie nie jestem za likwidacją. Uważam, że ta szkoła wiele dała tym dzieciom i tutaj mieli świetne osiągnięcia, przecież laureaci olimpiad wojewódzkich i w ogóle. I nie znam powodu w sumie. Mówi się o tym, że to chodzi o pieniądze. Nie wiem w sumie, o co chodzi. No ale widzi pani, wczoraj była, znaczy nie wczoraj na sesji kiedyś, o ironio, po likwidacji, po podjęciu uchwały o zamiarze likwidacji jest nadwyżka, jest podwyżki są dla radnych, świadczeń radnych. Czy to miało z tym związek, czy nie? Ale dość się to ciekawie zbiegło, że najpierw jest uchwała i podniesienie ręki za likwidacją, znaczy za zamiarem likwidacji tej szkoły, a potem idą podwyżki dla radnych. Druga rzecz, która mnie trochę na tej sesji, bo tak, pani tutaj Ewa mówi o tym, że znaczy wymieniała tam procentowo, że te koszty szkoły nie są tak procentowo bardzo odległe od innych i tak dalej. Pan burmistrz stwierdził, że procentowo to nie chcą, ponieważ chcą mieć kwoty. Natomiast te świadczenia dla radnych zostały jednak po prostu odnotowane jako procentowo. Tyle i tyle procent. Więc co to za różnica? Tu procent nie można, tam procent można. Więc to są takie sytuacje. Poza tym to już jest piąta placówka, którą ta rada likwiduje. Byłaby szóstą, gdyby nie to, że szkoła na Dolnym Makowie uciekła pod skrzydła Stowarzyszenia Katolickiego z Częstochowy. Więc potem była szkoła w Żarnówce, szkoła na Polanach Juszczyńskich, potem przedszkole w Juszczynie, potem przedszkole w Białce, no i teraz ta szkoła w Wieprzcu. Co będzie potem? Czyżby znowuż kolejna? Nie mam pojęcia. No jest wiele pytań, które rzeczywiście trzeba by było wyjaśnić. Ta szkoła była kiedyś własnością wsi, jako jedyna w gminie makowskiej, zbudowana przez wieś, zresztą rozbudowana potem dzięki osłonkom białkowym.
I co się okazuje? W pewnym momencie ta szkoła, dowiedziałam się na chyba jakimś spotkaniu dyrektorów, że ta szkoła już nie jest wasza, ta szkoła już jest po prostu własnością urzędu.
A kto ją przekazał?
Właśnie. Dowiedziałam się teraz na sesji, bo to powiedziałam, że to było wszystko zgodnie z prawem, bo to były jakieś przepisy. Jeżeli tak, to dlaczego nie wezwano wsi? Dlaczego nie zrobiono zebrania wiejskiego? I dlaczego o tym nie poinformowano? Tylko jakoś cichcem poza wiadomością wsi i poza tego zostało to zrobione. No, ale zostało zrobione. No teraz to, że ta szkoła mogła funkcjonować, ona właściwie była doprowadzona do ruiny. Ja w 1982 roku przejęłam tą placówkę po to, żeby coś zrobić. No więc zaczęliśmy, no Urząd Miejski dawał pieniądze, ale tylko na prowadzenie bieżące placówki, więc z tych pieniędzy szans nie było, żeby zrobić to, co trzeba było. No to zwróciłam się potem do osłonek białkowych i pan dyrektor, no oczywiście po odpowiedzi, no wiadomo, po prośbie dyrektor osłonek białkowych przyjechał, jak zobaczył, jakie są potrzeby, mówi, no wie pani co, pieniądze, to jest ogrom pieniędzy, więc my nie damy pani pieniędzy, ale będziemy robocizną po prostu pomagać tej szkole. Wykonali ujęcie wodne, doprowadzili do szkoły wodę, wykonali odwodnienia, bo ta szkoła czasami po burzy czy deszczu te piwnice pływały, więc <laughs> znaczy drzewo w piwnicach i tak dalej. No więc potem oczywiście dostałam 50 tysięcy z nadwyżki budżetowej, gdzie tu radny Wieprza, poprzedni radny, pan Kucała, i jakoś tam no, wyprosił. No więc rozpoczęliśmy rozbudowę i to właśnie osłonki białkowe rozbudowały, czyli dobudowały tą salę gimnastyczną, wszystkie te, co są nad salą gimnastyczną, czyli sanitariaty, no, tam jest pokój nauczycielski, kuchnia i jeszcze jedna sala lekcyjna mogłaby być, ale jest tam dyrekcja. No więc to jest wszystko dzięki pomocy osłonek białkowych. Kiedy budowano salę gimnastyczną, to poproszono tylko, żeby rodzice przyszli po dwoje rodziców jako pomoc. Natomiast to wykonywali wszystko pracownicy osłonek białkowych. No więc dopiero wtedy, no i zresztą żeśmy też zaadoptowali potem pomieszczenia piwniczne, które tam jest piwnica i są tam również przebieralnie dla dzieci po WF-ie, są nawet prysznice, że mogą się wykąpać, no jakoś tam umyć. Są też ubikacje, żeby dzieciak nie musiał lecieć do góry do ubikacji tylko, no i tak dalej. Potem po przejęciu tej szkoły jakoś zaczynały się No właściwie kiedy już urząd jak gdyby się włączył, bo mi zarzucono, że to urząd robił, nie, uprzednio nie. Potem kiedy się urząd w to włączył, to już były przetargi. Ja o przetargach nie byłam informowana, więc jak gdyby w tym nie brałam udziału.
Udziału.
No. Więc różnie było, bo i było tak, że te roboty wykonywane przez te osoby, przez te firmy, które były z przetargu, trzeba było poprawiać. No więc była <laughs> druga firma, która przychodziła i również przecież jej płacono, więc ja już w to nie wchodzę, tak jak mówię, że nie byłam informowana, to już nie była jak gdyby moja robota. No, a teraz likwiduje się szkoły. Co roku wkłada się olbrzymie pieniądze w modernizację.
No teraz też dostali pieniądze, prawda?
Tak, i mają być tak, i oczywiście, i mają być tutaj założone pompy wodne.
I ta szkoła też jest wymieniona w remoncie. No i tutaj jest taka dziwna sytuacja, prawda?
Tak, bardzo dziwna sytuacja. Zresztą na sesji zadałam radnym pytanie w związku z powyższym. Jeżeli dajecie, teraz idzie fotowoltaika, idą pompy wodne, ocieplenie ścian zewnętrznych, wewnętrznych, cała modernizacja cieplna i tak dalej, no to jak szkoły tu ma nie być, dzieci, to dla kogo to szykujecie? Niestety nie odpowiedziano mi, no i pewnie będę miała od burmistrza, ale ja to mam w nosie, bo już jestem emerytem i mogą mi... No cóż zrobię, no taka jest prawda, no wreszcie trzeba o tej prawdzie mówić.